Cześć, witam was na moim kanale, widzowie. Zanim jeszcze zaczniemy ten filmik, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem na tym kanale, bo robię codzienne filmy. I wbijajcie jeszcze do mojego klubu Teamu zero dwa, polecam. I dziś będziemy sobie po prostu grali gierki na trybie duo, bo mam, no chcę mieć te czterysta winów, no nie? Na trybie duo. Mam nadzieję, że wygramy jakąś gierkę. Mm, dobra, wyszukuję nam graczy. <laughs> Wyszukuję graczy. Wyszukuję graczy. Co jest, widzowie? Mm, nie wiem. Ale dobra, dobra, już wyszukało i gramy. Mm, mm, ładuje się. Dobra, jesteśmy z jakimś fangiem, który awkuje. Nie jest to zbyt dobre, <laughs> ale... Dobra, musimy sobie nazbierać cubki i dobra. To cuby po pierwsze. Griff zadaje mega duże obrażenia, jakby co, widzowie. Mm. Dobra, tu jest Bo. O nie, nie, nie! Dobra. Aj. O nie, tamten Griff ma trzy cuby. Da- Daryl go zabije. A. Aha. Co ten Fang robi? Na niego bot gra, czy co? Nie, to nie jest bot, na pewno. Widać, może ma lagi. Mm. Szelka. Ja mam ulta. Yy. Dobra. On ginie. Tamten. Albo ja ginę. A ten Fang awkuje sobie i ginie. Yy, dobra. Dobra. Tak. Zabiłem. Nice, suwa. Ten, on się chwali sprayami. <laughs> Ten Fang. Hm. Dobra, bo ja nie chcę do niego na blisko teraz, bo on ma pięć cubów. Tego Griffa chcę drugiego. Hmm. Nie, Fang zginął. Moje cuby. Najgorzej. Dobra, trzecie miejsce, więc nawet nie będziemy mieli pucharków na minus, jak zginiemy. O, no właśnie. Hmm. Słabo idzie. A ten Fang awkował. Dobra. Yy, Edgar. Nice. I przynajmniej gra. Hmm. Nice. Idziemy po sobie po te cuby. Mm.
Hmm. W ogóle powiem wam, widzowie, że dostałem unsuba jednego, miałem trzydzieści cztery suby. Mm. Więc no... Mm, może być szansa, że no... No wiecie, widzowie. Dostałem unsuba, no to... Mam nadzieję, że pod tym filmem będę więcej subów dostanę. Mam taką nadzieję, bo dostałem unsubów parę już na tym kanale i trochę no łapek zabrali, wyświetlenia w ogóle YouTube mi też zabiera, nie wiem jak, bo mam na przykład czterysta jedenaście wyświetleń pod jednym filmem, a potem patrzę, mam siedemdziesiąt na przykład trzy, no nie. Więc ten, mam nadzieję, że subik pod tym filmem przyleci i łapka w górę będzie. Ym. Dobra, ja się nie skupiam na graniu, ale dobra. Bo już mam minus sześć pucharków. Mm. Idziemy... Mm. No, nie wiem, gdzie idziemy, widzowie. Mm. Ten... E, nie, myślałem, że... Nie. Hmm. Dobra, Sur. Surge? Ja bym go chętnie zabił. On będzie mi... No, jak nazbiera sobie ten Surge Cube'ów, no to będę... Będzie trochę słabo dla mnie. A tak na razie mogę, no, łatwo go rozwalić, jak podejdzie on do mnie na blisko. Dobra, i ultem. Ale dobra, Spike go załatwił. Nie, on ma więcej cubów i zginę. Aha. Kruk tylko, że ja nie zginął teraz. Ten Edgar boi się kruka, widzę. Mm. No i dobrze. Ten kruk go cały czas obija. O nie, jedna sekunda. Hmm. Słabo.
How may I help you?
Dobra, mamy Penny w ekipie, no to... Ale widać trochę, że no... No widać, że trochę nie ogarnia. No co ona robi to Penny? Ja nie, nie wiem. Jakiś nubek. Nie, Max Leon. Nie, Leo, Leon. Ten Leon mnie zabije na Ezie. Przecież to jest najlepsza postać w grze. On mnie tak za... On mnie na Ezie zabije. Się go boję. A, Nani. Ta, a, to pan zginie. Klasik. Po co ona strzela? I tak idzie dziwnie. Najgorzej. Minus.
Only the best deals!
Hmm. Pójdziemy jeszcze może ostatnio gierkę w tym odcinku. Mam nadzieję, że ja wygramy, bo nie chcę być taki duży minus. Hmm.
Dobra, Edgar. On nawkuje? Nie wiem, co on robi. Hmm. Dobra, już mam dwa cuby. Jest jakoś dużo, ale... Mm, zawsze coś. Dobra, mamy trzy cuby gwarantowane. Więc dobrze. O. Już myślałam, że na mnie skacze. Dobra, to Jessie... Nie, ja ginę. Amber mnie zabije. A nie, już zabili. A, a dobra, mógł wykorzystać, bo mu się ładuje temu Edgarowi. A i prawie zginąłem tutaj, ale... Dobra, mam osiem cubów. Dosyć spoko wynikiem. A na duo i tak jest dosyć mało, no nie? Tutaj ktoś, no, ktoś tu musi być w tych krzakach.
Uh, you know, just take it up with my
To może, jak to on wej-, nie, dobra. Nie, nie, ginę. A dobra. Cuby mi, a. Mówiłem, że tam na pewno musi być jakiś... Myślałem, że tam będzie ból. Klasik, ale Edgar. Mm. Aha, bo awkuje. Dobra.
Business.
Tam ze mnie cuby zebrał tamten Edgar. Nie, ulta zmarnowałam, no właśnie. Co on? Co ten Edgar w mojej drużynie robi? Chronię go, bo on ma cuby. Dobra, chyba lepiej uciekać. Chyba lepiej uciekać. Nie. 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 Ja, ja chyba idę na... do krzaka. I czekam, aż się sami zabiją. Nie! Nie, nie dam rady. Zabije mnie on. Na Ezie. Nie, zginęliśmy. Więc widzowie, no... W ogóle tamtą emotkę jakoś wysłał tamten typek. Zobaczymy, jest misja jakaś? Misja specjalna? No nie ma. No widzowie, tutaj zakończymy ten odcinek. Trzymajcie się.